Dzień dobry, dzień dobry, moje kochane robaczki. E, obiadek. Na obiadek mamy dwa jajka sadzone, szparagi z parmezanem i kalafiora z bułką tartą. E, słuchajcie, miał być sos holenderski, ale nie miałem tyle masła. Muszę jutro masło kupić. No, to cała kostka masła idzie. Mmm. Na ten sos holenderski. Mm, tak wam powiem. Sucho. Sucho na tym talerzu. Mhm. No ale co poradzisz? Nic nie poradzisz. W którymś momencie nawet miałem ochotę na szparagi z... Risotto ze szparagami. Ale... Ale... Nie zrobiłam. No. Nie zrobiłam. Ale jest jak jest. Powiem wam, że... Powiem wam, kochani... Boże, dzisiaj nowy film będę oglądać. No. Na Prime. Na Prime dzisiaj. U takiej pani, takiej drugiej pani, ona bierze ślub. Nie pamiętam tytułu. Ale ja się okazało, że nie oglądałem pierwszej części. Zawsze chciałem tą pierwszą część obejrzeć. Potem jakoś nie zapomniałem i nie obejrzałem. Więc dzisiaj dwa filmy. Jak dam radę oczywiście, jak nie zasnę. No. Bo ja godzina ósma i śpię. I śpię. Mhm. Mm. Szparagi z parmezanem. Rewelacja. Szparagi z parmezanem utopione w żółtku. Kurwa, niebo w gębie. Mhm. Niebo w gębie. Kalafior w żółtku. Nie próbowałem nigdy. Może być. Może być, bez rewelacji. Bez rewelacji. Mm. Powiem wam, zimno dzisiaj u nas. Ale już od jutra po dziewiętnaście dwadzieścia stopni, więc już wracamy do normalności. A nie co to w ogóle za spadki w tej wagi. Spadki temperatur, że raz jest dwadzieścia osiem, a potem jest piętnaście. Może to jest jakaś głupota. No. Jakby nie patrzeć, prawda? Mhm. Mm.